Witajcie kochani, dzisiaj kolejny odcinek, już drugi, trzeciego tak naprawdę Kalendarium Pieśni Żywieckiej. Jesteśmy w temacie balladowym, dlatego dzisiaj kolejne dwie z nich. Jako pierwszą nauczymy się pieśni Śtyry mile za Orawą. Jest to melodia balladowa, którą spotkać można było w trzech wsiach żywieckich, w Złatnej, w Ostrym i w Koszarawie. Historia ta opowiada o Janku Wielkim Rozbójniku. Jak zawsze zaśpiewam Wam pierwszą zwrotkę pokazowo, następnie przejdziemy do melodii, tekstu i melizmatów. Sztyry mile, sztyry mile za Orawą, sztyry mile za Orawą, mom tam siostrzyckę wydaną, mom tam siostrzyckę wydaną. Jak słyszycie, melodia wcale nie jest długa, jednakże kolejne zwrotki opowiadają o tym, co miało miejsce. Przejdźmy do melodii. Na, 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 na. Spróbujmy razem. Na, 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 na. Druga część, ja pierwsza. Na, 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 na. Jeszcze raz. Na, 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 na. I refren. Na, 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 na. Razem spróbujmy. Na, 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 na. I powtórka refrenu, która delikatnie zmienia się na końcówce. Na, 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 na. I spróbujmy razem tą końcówkę refrenu. Na, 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 na. Bardzo wyraźna jest ta melodia. Myślę, że szybka do nauczenia, dlatego przejdźmy do tekstu. Sztyry mile, sztyry mile za Orawą. Spróbujmy razem. Sztyry mile, sztyry mile za Orawą. I dalej, ja pierwsza. Sztyry mile za Orawą. Powtórzmy. Sztyry mile za Orawą. Świetnie. Idziemy dalej. Mom tam siostrzyckę wydaną. Jeszcze raz. Mom tam siostrzyckę wydaną. Super. I końcóweczka, powtórka tekstu, ale inna końcówka.
Mam tam siostrzyckę wydaną. Spróbujmy razem. Mam tam siostrzyckę wydaną. Super. Przejdźmy w takim razie do zaśpiewania większymi fragmentami. Najpierw zwrotka, a potem refren. Zwrotka w całości i refren podwójny w całości. Uwaga. 4 i 4 mile, 4 mile za Orawą. 4 mile za Orawą. Spróbujmy razem jeszcze raz. 4 mile, 4 mile za Orawą. 4 mile za Orawą. Pięknie. I teraz przechodzimy do refrenu. Mam tam siostrzyckę wydaną, mam tam siostrzyckę wydaną. Spróbujmy razem ten refren jeszcze raz. Mam tam siostrzyckę wydaną, mam tam siostrzyckę wydaną. Świetnie. Przejdźmy zatem do ozdobników. 4 mile, 4 mile za Orawą. Mamy dwa. Za Orawą. Spróbujmy razem. 4 mile, 4 mile za Orawą. Uwaga, tam jeszcze się jeden na początku. Mam nadzieję, że go wysłyszeliście. Idziemy dalej. 4 mile za Orawą, rawą. 4 mile za Orawą mam, za Orawą mam. Mamy takie dwa następujące po sobie. Oczywiście nie musimy ich kłaść jeden po drugim. Możemy raz zaśpiewać tak, raz zaśpiewać tak, ale pokazuję Wam dwa, które mogą być po sobie. Za Orawą mam, wom, mam. I tu jest to łączenie zwrotki z refrenem. Wom, mam tam siostrzyckę wydaną, mam tam siostrzyckę wydaną. Na końcu możemy zrobić do góry. Mam tam siostrzyckę wydaną, wydaną.
Te ozdobniki są tu naprawdę bardzo piękne i bardzo naturalnie wchodzą i sklepiają się z tekstem. Liczę na to, że ta melodia przypadnie Wam do gustu mimo tragicznego tekstu i z chęcią będziecie ją ćwiczyć i śpiewać. A my przechodzimy już do drugiej ballady dnia dzisiejszego. Drugą balladą będzie pieśń opowiadająca o historii nieszczęśliwej kobiety, która zaszła w ciążę i niestety musiała opuścić swojego ukochanego, dlatego, ponieważ rodzice nie wyrażali na to zgodę. Jeśli by się dowiedzieli, to mogłoby to skończyć się tragicznie. Jest to ballada żywiecka o tytule Gnała bydełecko. Gnała bydełecko, bez małe polecko, bez zieloną dąbrowę. Łosypały się przed nią róże kwiaty, una mówi: mój wionek bogaty, i stanęła w dolinie. Najpierw przejdźmy sobie do melodii. Uwaga, ja pierwsza. Na, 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 na. Mamy dwa podejścia, jedno zostaje, drugie idzie do góry. Uwaga, spróbujmy razem. Na, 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 na. Świetnie. I dalej. Na, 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 na. Razem. Na, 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 na. Spróbujmy całą tą frazę. Razem. 4 i. Na, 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 na. Super. I końcówka tej zwrotki. Na, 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 na. Jeszcze raz. Na, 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 na. I teraz mamy refren, który jest nieco skomplikowany, także uważajcie. Na, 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 na. Jedna część. Na, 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 na. Super. Przejdźmy do drugiej części. Na, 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 na.
To idzie do góry. Uwaga, druga część jeszcze raz. Na, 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 na. Na, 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 na. I końcówka. Na, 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 na. Świetnie, jeszcze raz spróbujmy końcówkę. Na, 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 na. A teraz przejdźmy do tekstu. Gnała bydełecko przez małe polecko. Razem i. Gnała bydełecko przez małe polecko. Świetnie. I końcóweczka zwrotki. Bez zieloną dąbrowę. Spróbujmy razem. Bez zieloną dąbrowę. I refren. Łosypały się przed nią róże kwiaty. Uwaga, jeszcze raz. Łosypały się przed nią róże kwiaty. Druga część refrenu. Ona mówi, mój wionek bogaty. Spróbujmy jeszcze raz. Ona mówi, mój wionek bogaty. I końcóweczka. I stanęła w dolinie. Powtórzmy. I stanęła w dolinie. Skoro ogarnęliśmy już tekst, możemy przejść do melizmatów. Uwaga, ja pierwsza. Gnała bydełecko bez małe polecko. Spróbujmy razem. Gnała bydełecko bez małe polecko. Super. Bez zieloną dąbrowę. Bez zieloną dąbrowę. Dalej. Łosypały, łosypały się przed nią róże kwiaty u, ty una mówi, una mówi, mój wionek bogaty i stanęła W dolinie i stanęła w dolinie. Kilka razy powtarzałam, na pewno załapiecie. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jestem pewna, że te dwie ballady będą przez Was śpiewane i ćwiczone i wspólnie zaśpiewamy je na koncercie domowym. Zapraszam Was do subskrybowania tego kanału i wsparcia tej inicjatywy na Patronite. Szczegóły w opisie. Ja Was dzisiaj pozdrawiam, dziękuję. Brygida Sordyl.